No to cóż, jesteśmy po krótkiej przerwie. Tym razem nadajemy z Markiem z Łodzi i no niestety tym razem po porażce zero trzy. Przewidywałeś taki wynik? Spodziewałeś się, że będzie ciężko?
No tak, oczywiście. Ja myślę, że jeżeli znaleźlibyśmy kogoś, kto spodziewał się łatwego spotkania tutaj, to trzeba by było do Belgradu pojechać albo do jakiejś innej serbskiej miejscowości, bo to jedyna, jedyna opcja.
I, i zaplanować?
Myślę, że zaplanować. Myślę, że w Polsce, w Polsce takich ludzi nie było, a jeżeli było, to było niewielu. Ja w naszym typowanku, jak się tam bawimy tradycyjnie, postawiłem trzy zero dla Polski, bo zawsze tak stawiam i uprzedzam twoje pytanie jutro ze Stanami też tak postawię, natomiast co myślę, to jest inna historia.
Mhm.
Dzisiaj był taki mecz, że nie mieliśmy jakiegoś punktu zaczepienia, a jeżeli się złapaliśmy z tymi Serbkami, to trwało to zdecydowanie za krótko. Mało było takiej płynnej gry w naszym wykonaniu, a jeżeli tą płynność udało nam się złapać, to od razu chwilę później popełnialiśmy jakiś abstrakcyjny zupełnie błąd szkolny taki, który w normalnych warunkach pewnie by się nie zdarzył. Po dwóch setach, co powiedzieliśmy w transmisji, gdyby ktoś wziął statystykę, spojrzał na wynik, to by powiedział, że ale mecz, ale walka tam w Łodzi się odbywała, ale to widzieliśmy wszyscy, że wcale, wcale tak nie było.
Mhm.
Serbia była lepszym zespołem od nas i zasłużenie wygrała. I to ja powtórzę, co powiedzieliśmy na koniec transmisji w Polsacie Sport. Nie uważam, żebyśmy zagrali najsłabszy mecz na tych mistrzostwach, natomiast zagraliśmy ze zdecydowanie najlepszym zespołem po drugiej stronie siatki na razie, jak dotąd, i powiedzenie, że gra się tak, jak przeciwnik pozwala, jest bardzo prawdziwe, bo ten mecz dzisiejszy pokazał, że Serbki nie pokazały nam na zbyt wiele.
Oj, nie pozwoliły nam na pewno na dużo. Też rozmawiałam przed tym spotkaniem, jakie taktyki, no to to wszystko się mówiło, że trzeba ograniczyć jak najbardziej możliwości do ataku dla Bošković, ale wydaje się, że dla niej im bardziej piłka odrzucona, im wyżej postawiona, troszkę może w takim rosyjskim stylu, który pamiętamy sprzed lat, tym mocniejsze i precyzyjniejsze te uderzenia.
I to się zgadza i to też pokazała, jak duża różnica w umiejętnościach i klasie sportowej jest między Bošković a Stysiak naszą, na której opiera się ofensywna gra naszej reprezentacji, a Magda jeszcze nie potrafi robić tego, co Tijana, i dobrze by było, żeby jak najszybciej się tego nauczyła, ale myślę, że to przyjdzie z wiekiem, z doświadczeniem i z następnymi meczami na poważnych turniejach o poważną stawkę. Bošković nie miała chwili zawahania. Ona działa jak automat w pewnej chwili i rzeczywiście, tak jak mówisz, nie patrzyła, gdzie ma piłkę wystawioną, dorzuconą gdzieś tam na kontrach, po prostu ładowała ze wszystkich piłek i trafiała. Magda musi mieć dokładną piłkę wystawioną. Jeżeli jest tam jakaś minimalna, mała niedo, nie, nie, jakieś małe niedociągnięcie, ona nie zawsze sobie potrafi z tym poradzić. Nie ma takiego automatyzmu, że uderzy jak Bošković tę piłkę mocno. Pojawia się kiwka, próba jakiegoś obicia.
No a to, umówmy się, udaje się Magdzie dość średnio. A dzisiaj prawie wcale.
No widzieliśmy też sporo takich frustrujących momentów miała Oliwia Różański, mimo że mam wrażenie, że ona i tak długo walczyła z tym, żeby się gdzieś nie poddać tym emocjom, które tutaj dzisiaj w pewnym momencie takie były nie najlepsze na boisku.
Ale wiesz co, nie wiem, czy się zgodzisz, mi się wydaje, że nie chciałbym używać w stosunku do Oliwii Różańskiej słowa słabość, bo nie, ona na tym turnieju gra znakomicie, bardzo dobrze i trzeba tę dziewczynę bardzo doceniać, natomiast jej słabsze momenty gry, o tak będzie lepiej, nie słabość, tylko słabsze momenty gry, wynikają ze słabości naszego drugiego lewego skrzydła, bo jeżeli w przyjęciu zagrywki tam się jeszcze jako tako to wszystko zgadza, o tyle tam w ataku no, jest jak jest i nawet nie trzeba wyciągać statystyki, żeby, żeby do takich wniosków dojść. Myślę, że Martyna Czyrniańska bardzo by się mocno tutaj przydała na tym turnieju, żeby odciążyć Oliwię. Pokazały to mecze siatkarskiej Ligi Narodów. Jest jeszcze Martyna Łukasik w obwodzie, także to nie jest tak, że nie ma kto tam grać.
Łukasik.
Zuzanna Górecka ma momenty lepsze i gorsze. Weronika Szlagowska, dla niej to jest w ogóle przygoda życia, gra w reprezentacji, w takich halach, przy takiej publiczności i ona też tego grania będzie na pewno potrzebowała, więc no spokojnie, no trzeba, trzeba, trzeba być cierpliwym, trzeba, trzeba takich meczów jak ten dzisiejszy rozgrywać jak najwięcej.
No jest dopiero młodziutka, pierwszy turniej, tak.
Jutro będzie drugi z gatunku takich, gdzie rywal będzie mega wymagający. I też jestem ciekawy, jak po takiej porażce mentalnie nasze dziewczyny przystąpią do tego meczu, bo przed meczem z Serbią mówiły, że głowy mają czyste, świat chcą zwojować, no ale tak mamy do boiska, ile, ile mamy do boiska?
Nie do końca to tak wyglądało, tak.
pięć metrów, to już jak się patrzyło na nie, no to, no to już takie oczywiste to nie było.
Troszkę więcej. No tak, ja jeszcze bym się troszkę odniosła do rozegrania po stronie Serbek, bo mam wrażenie, że bo Jana Drcza dzisiaj też mogła sobie tutaj sporo podziałać i może to przyjęcie nie było jakieś tam sky high, chociaż tutaj statystyki widzę mi pokazują sześćdziesiąt pięć procent. Myślę, że troszkę niżej było, jeżeli chodzi o te możliwości też Serbek, bo sporo też robiliśmy tam, stabilne było, tylko że widać było, że ona w pewnych momentach po prostu się bawiła i nawet te piłki gdzieś tam takie kiwane, czy też nawet zabieranie ręki w ostatnim momencie, no to było coś, czego takie cwaniactwo, którego może momentami nawet nie, że Asi brakowało, tylko naszemu całemu zespołowi.
Ale stabilne było to na pewno. No tu zaczęło się wszystko właśnie od przyjęcia. Dobra diagnoza tego, co się działo, bo Aśka musiała trochę pobiegać, a Drcza nie.
No te dyszlowania to było dzisiaj naprawdę dużo.
Natomiast zobacz, przypomnij sobie taki mecz Serbii z Bułgarkami, które Serbia wygrała trzy do dwóch, a mogła przegrać jeden do trzech tak naprawdę, bo tak to ten mecz wyglądał.
Prawda.
Razem komentowaliśmy tamto spotkanie w niedzielę tydzień temu i tam Drcza była w roli Agnieszki, Aśki z dzisiaj. Ona tam musiała biegać, bo Bułgarki tą zagrywką zrobiły naprawdę dużo, dużo krzywdy i miały problem, bo tak, Boszkowicz nie kończyła wszystkiego, W ogóle nie kończyła Brankica Michajlowicz. Środkowe nie zdobywały punktów. Jedyną opcją w ataku została Busza, która to udźwignęła, a Busza wiadomo, jaką jest chimeryczną zawodniczką. Na tych mistrzostwach gra przyzwoicie bardzo. No i myślę, że z tego się to właśnie wszystko wzięło. I jest też taka teoria, którą mają wszyscy szkoleniowcy, którzy w turniejach dochodzili do ostatniego dnia, że zawsze na każdym turnieju nie da się zagrać wszystkich meczów równo, zawsze się trafia jakiś jeden słabszy.
Jeden słabszy.
Odnoszę nieodparte wrażenie, że Serbkom ten słabszy mecz trafił się właśnie z Bułgarkami, może też nie doszacowały do końca potencjału Bułgarek, może myślały, że ten mecz się sam wygra, bo dla nich ten mecz z Bułgarią był dokładnie taki sam jak dla nas mecz z Koreą, gdzie wychodziliśmy na mecz i wiedzieliśmy, że to spotkanie wygramy. Bardzo jestem ciekawy tego jutrzejszego meczu, naprawdę, bo tutaj parę aspektów, nie tylko tych stricte sportowych, ale też poukładanie sobie głowy i nie wiem, aspektu jakiejś większej motywacji z tabeli wynika, że my cały czas jesteśmy w grze, więc no zobaczymy, już nie wszystko od nas zależy, ale, ale taki jest sport.
Trudne spotkanie, trudna porażka. Myślisz, że mogliśmy zrobić coś więcej?
Myślę, że zdecydowanie. Nie, nie wiem tak naprawdę, co było przyczyną, ale czułam na boisku, że jakby troszeczkę z nas uszło powietrze po tej pierwszej fazie i przyjeżdżając tutaj na tym meczu czułam no, dosłownie jakby ktoś przekuł takiego balona. Nie wiem, co więcej powiedzieć, bo po prostu troszkę inaczej się spodziew- innego meczu się spodziewałam i, i troszkę naszej lepszej gry, zdecydowanie lepszej gry i, i takie, żebyśmy się po prostu posta- przeciwstawiły Serbkom. No bo myślę, że, że ten mecz nie należał do jakichś najtrudniejszych yy, dla nich.
Myślisz, że to jest kwestia dyspozycji dnia, formy, atmosfery?
Myślę, że na pewno troszeczkę formy, na pewno troszeczkę zmęczenia, ponieważ tutaj yy, drobne rzeczy nas spotykają yy, po drodze. Czy to jakieś przeziębienia, czy to jakieś, yy, jakieś choroby. Yy, Wiadomo, tutaj też można się tym tłumaczyć, natomiast raczej, raczej nie chcę zrzucać na to winy. Myślę, że Serbki to jest solidny zespół, który dzisiaj naprawdę pokazał, jak się gra takie mecze i, i trzeba tylko naprawdę oglądać to, jak one pracowały w tym dzisiejszym meczu i to może wyciągnąć wnioski i trochę się od tego od nich nauczyć.
Myślę, że ty jako libero tutaj sporo uczysz także nasze koleżanki w przyjęciu. Powiedz mi, masz czasami takie wrażenie, że czujesz się troszeczkę taka na przeciąganiu liny, to z jednej, to z drugiej strony musisz ciągle pomagać?
Nie muszę, natomiast ja to lubię, lubię pomagać. Aktualnie jestem w dyspozycji, jakiej jestem i, i też staram
A właśnie w jakiej jesteś? Bo ja uważam, że jesteś w niezłej dyspozycji.
niezłej, niedobrej. Nie, wiem, że po prostu stać mnie na, na coś lepszego, ale tak jak mówię, to jest turniej, gdzie trzeba walczyć też ze swoimi słabościami, bo wiadomo, też jest zmęczenie, też tutaj wszystko się nakłada po kolei, więc cały czas jakby walczę, ale to, to czy biegam z jednej strony, czy z drugiej, to ja też dużo widzę, dużo obserwuję, znam już te dziewczyny, jak zagrywają po ruchach, dlatego też myślę, że czytam te dziewczyny, a to, czy dobrze przyjmuję, no to już druga sprawa. Natomiast nie, nie, nie czuję się tak totalnie.
Jak oceniasz nasze szanse w meczu z Amerykankami i co musimy zrobić, żeby się im jutro postawić, bo niewątpliwie jest to równie atletyczny zespół, ale jak pokazały rywalizacje na przykład z Serbkami, też mają swoje słabości.
To na pewno. Natomiast myślę, że, że tutaj trzeba się, trzeba wszystko postawić na jedną szalę i, i nie wyjść na ten mecz gorszym w naszym mentalu. I później czekać aż na to, co się wydarzy tutaj na boisku. Ale tak naprawdę nie możemy wyjść na, jako te gorsze, jako te, te przegrane, bo no nie możemy przegrać już od razu na samym wstępie. Trzeba walczyć i, i ja czekam na ten mecz. Na pewno będzie walka.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Jeżeli chodzi o Amerykanki, czego byś się tam spodziewał, czego byś się bał? Bo ja na przykład mam wrażenie, że to jest też taki zespół, który z kolei w każdym meczu kreuje swoją bohaterkę. I dzisiaj niewątpliwie w meczu z Dominikaną była to Drews. Natomiast wcale nie jest powiedziane, że jutro to nie będzie jakaś inna koleżanka z drużyny, która tam się pojawi, bo też nie wiemy ostatecznie, jaką szóstką wystąpi tutaj zespół amerykański.
Mhm.
Więc mam wrażenie, że też jest to taki zespół, do którego bardzo trudno się przygotować.
I to jest największa niespodzianka, to co robi trener Kirali tutaj na tych mistrzostwach, bo jemu, chociaż na Lidze Narodów robił to samo, że często wymieniał zawodniczki, wychodził na różne spotkania różnym składem. Nie wiem, z czego to wynika, bo nigdy wcześniej tego nie robił. Być może będzie okazja jutro go dopytać o te rzeczy właśnie przed naszym spotkaniem. Czego ja bym się bał? Jak mnie znasz trochę, a trochę mnie znasz, to wiesz, że ja bym się nie bał niczego.
Niczego.
Natomiast nie to, że tam jakiś hura-bura szef podwóra, <laughs> tylko chodzi o to, że w sporcie nie można się bać i jak ktoś się boi, to niech sobie da spokój, i, bo, bo, bo daleko nie zajdzie. Tu nie chodzi o, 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 o jakąś taką sytuację, że wychodzimy i się boimy przeciwnika. Szukając słabych stron Amerykanek, Też ciężko je znaleźć. Natomiast mecz z Dominikaną pokazał, że od siatki je odrzucić można. A one takiej strzelby, mimo że Drews zagrała dzisiaj bardzo dobry mecz, jak Bošković, nie mają. Ja myślę, że tutaj trzeba poszukać swoich szans. No i ograniczyć możliwość gry środkowych w ataku, bo to są dwie dziewczyny, które znamy doskonale. Wiemy, jaki mają potencjał i jeżeli tutaj się uda to wszystko przypilnować, to no jak zwykle będę optymistą, mimo tego, że humory dzisiaj mamy jakie mamy, ale okej.
Ja nawet bym powiedziała, że patrząc na to, jak dzisiaj Dominikanki były w stanie zatrzymać w pierwszym secie Amerykanki, to jednak yy, myślę, że mamy takie możliwości, tylko potrzeba nam takiej stabilnej gry, yy, otwartej gry, spokojnej gry, gry bez presji przede wszystkim, bo my tutaj mamy tylko do zyskania, my tu już nic więcej nie możemy stracić.
Amerykanki wygrały spokojem z Dominikaną i konsekwencją, bo zwróć uwagę, że w pewnej chwili zaczęły strzelać w Martinez i wykluczyły ją z gry. Przecież był taki moment, że ona była na boisku, ale nie było jej w grze, bo nie dostawała ani jednej piłki do ataku, a bez niej w ataku Dominikana to jest tak minus pięćdziesiąt procent wartości przynajmniej, może, może nawet i więcej.
Nawet powiedziałabym więcej.
Też w przypadku Dominikany z nami przyjmowały, broniły wszystko, można było uruchomić środki i każdy element na tej lewej stronie szalała Betania de la Cruz, która dzisiaj nie powąchała boiska. Dlaczego? Tego też nie wiemy.
Zagadka.
Tak, zagadka. Natomiast w Stanach Zjednoczonych głębia składu, przecież ta podwójna zmiana, o, tu też widać różnicę z nami. My takiej podwójnej zmiany nie mamy.
No tak.
Ona zadziałała w meczu z Chorwatkami, ale z Turczynkami już nie.
Carlini, Coutinho.
Tutaj po dzisiejszym meczu możemy się zastanawiać, kto tak naprawdę jest nominalnie numerem jeden w ataku i nominalnie numerem jeden na rozegraniu, bo te zmiany, sam nie wie być może, tak, i y, y, każda rotacja, każde wejście tych zawodniczek z ławki y, nie tylko y, y, poprawiało jakość grania, ale wznosiło je na zdecydowanie wyższy poziom.
Ja myślę, że tego nawet sam trener nie wie do końca, tylko ufa doświadczeniu, mam wrażenie.
A mimo to mógł je zostawić przecież, prawda, na kolejną rotację, bo raz to zrobił stosunkowo wcześnie, ale mimo to nie. Miał jakiś plan założony na ten mecz, wrócił do, do Polter i Drews i ostatecznie wygrał, więc myślę, że, że to jest dla niego w perspektywie porażki z Serbkami też zero do trzech najważniejsze. Natomiast też nie można porównywać, prawda, jeden do jednego meczów
Każdy zespół jest inny, na każdego się inaczej, pewnie.
Serbia U S A, Serbia Polska, dwa razy po trzy do zera dla Serbii. Ale ja wiem, czy my zagraliśmy gorzej niż Amerykanki przeciwko Serbkom? Na pewno nie.
No, patrząc na wynik, to na pewno nie, bo wynik był podobny, też trzy do zera wygrały Serbki, ale nie ma już co rozmyślać, czekamy na to, co będzie jutro. Dziękuję Ci bardzo, Marku, i wrócimy do naszych rozmów no, po kolejnym meczu. Miejmy nadzieję, że znów zwycięskim, bo chętnie byśmy wrócili na te wesołe rozmowy.
Tak jest. Wracamy. Szanowni Państwo, wracamy na zwycięską ścieżkę jutro w meczu ze Stanami Zjednoczonymi. Pozdrawiamy serdecznie.
Do zobaczenia.